Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Jak widzicie, nocny oprysk rzepaku. Yy, atakujemy zabieg na płatka. To już jest mój drugi opryskiwacz, dwudziesta druga czterdzieści. Oczywiście lecimy po oblocie pszczół i tutaj mały apel, ponieważ w okolicy zdarzyło się i to nawet w dużych gospodarstwach, że wykonywano zabiegi. Trochę to jest dla mnie dziwne, no bo kurde, tyle się o tym trąbi, słuchajcie, o wykonywaniu zabiegów w rzepaku po oblocie pszczół, a u nas się okazuje, że nawet duże gospodarstwa leciały, uwaga, nawet w ciągu dnia. I to nie była godzina siedemnasta, a, a nawet koło gdzieś tam południa, lekko po południu. Zdarzają się przypadki, że zabiegi się wykonuje nad ranem, gdzieś tam od godziny szóstej czy od siódmej. No to też, wiecie, z jednej strony okej, bo pszczół nie ma, tak? Z drugiej strony na etykietach wyraźnie jest napisane po oblocie pszczół, czy też zapylaczy. Eee, kurde, no już naprawdę kontrolę za kontrolą. Ludzie chyba myślą, że skoro jest koronawirus, to e, inspekcja ochrony roślin nie, nie pracuje, nie będzie jeździła. No, nic bardziej mylnego. Jeżdżą i w mandaty wlepiają. No nie wiem, dla mnie to jest, wiecie co, to jest, to jest naprawdę dziwne, bo kurczę, mamy kolejny ciężki rok, a ludzie na własne życzenie, no jeżeli ktoś ma tam w poważaniu, zwolnię, niech się wyprostuje, jeżeli ktoś ma w poważaniu e, nawet te, te zapylacze, tak, no to kurde, no to jednak mandat można dostać, mandat jest realny i to są jakaś tam realna strata. E, nie wiem, może dla niektórych po prostu rolników są to nieduże pieniądze. Pamiętajcie, w rzepaku, czy też w roślinach kwitnących, no zabiegi musimy robić e, bezwzględnie, prawda? Po zachodzie słońca, czy też po konsultacji, nie wiem, z, pszczel-, z pszczelarzem. Może się okazać, że warunki pogodowe są, są złe, po prostu pszczoły nie latają. No i pszczelarz nam powie, dobra, jedź, bo, bo pszczoły i tak są, nie są, wróciły z pożytku, są już w ulach, e, możesz jechać, wykonywać zabieg. Słuchajcie, no nie bądźmy jak e, ostatni pseudobohater internetowy, nasz mistrz, znaczy może nie nasz, ale mistrz motocrossowy, który rozjeżdżał, czy też przez kawałeczek tam rozjechał pole rolnikom, jakiemuś, jakiemuś rolnikowi, później gdzieś tam po łąkach kolejny jakiś tam film wypadł i, i teraz, wiecie, w społeczeństwie jest tak, że się wrzuca wszystkich do jednego worka. Sam, sam, oczywiście teraz mam trochę przerwy, ale mogę powiedzieć, jestem motocyklistą. Jeździłem nawet w jakichś tam małych rajdach terenowych. I teraz się okazuje, że nagle wszyscy motocykliści są źli i tak dalej, bo jeden gościu, któremu coś tam palma odbiła, e, zrobił tak złą renomę, tak, reszcie, reszcie tych ludzi. E, I teraz nie bądźmy my takimi osobami, które spowodują, że całe, całe społeczeństwo rolnicze, rolnicze, wszyscy rolnicy nagle będą wrzucani do jednego worka, bo przez jedną czarną owcę, która od sobie umyśli wyjedzie w ciągu dnia pryskać, yy, już, w dalsz-, już teraz mamy złą opinię, tak, że trujemy środowisko i tak dalej. Po co robić ludziom kolejne jakieś powody do komentowania? No nie wiem, dla mnie to jest kompletny debilizm, no sorry za określenie, ale chyba inaczej tego się nie da. A, włączył, wyłączyłem automat, kurde. Ja mówię, co ta belka mi tak pierdzieli? O. No teraz tak, źle nacisnąłem przycisk i automat wyłączyłem. Oj, tu trzeba przód włączyć. Także, yy, no apeluję naprawdę o rozwagę, o zdrowy rozsądek, kurczę, no. Yy, jedźmy naprawdę wieczorem, te preparaty są już tak teraz skonstruowane, że, że one naprawdę zadziałają, naprawdę. Nie, nie, nie jeździmy w dzień. Dodatkowo zobaczcie, wycofują nam coraz to kolejne substancje aktywne, preparaty, którymi możemy pryskać. Karo, ale ty chuchacz, kurde, szyba jest tu zaparowana. Yy, I co? A my, łop, tam i trafi się jeden, drugi z baran i pojadą w ciągu dnia i jak, jak opinia publiczna może pozytywnie na nas patrzeć? No nie ma, nie będzie na nas pozytywnie patrzeć, jak się idioci jacyś znajdą, którzy jadą w ciągu dnia, no. Ja nie mówię w zbożach, prawda, ale w rzepaku kategorycznie, czy też w roślinach kwitnących jedziemy po oblocie zapylaczy, po zachodzie słońca i koniec, kropka. Więcej na ten temat mówić nie będę. Słuchajcie, rzepak, tu akurat poletka, kurde, no tu jest petarda, nie? To jest Umberto. Zobaczcie, ścieżki zarośnięte. Ogólnie poletka K W S-u, wcześniej jeździłem na X-Time, zdjęcie dodałem na, na, na Facebooku, gdzieś tam też jest jakieś zdjęcie, nie, filmik jest na Facebooku, a zdjęcie jest na, e, na YouTubie, w społeczności, gdzieś tam na Instagramie jest wrzucone. Też bardzo fajnie u brata wygląda X-Time, co prawda gdzieś tam na szóstej klasie są przestrzały takie dość mocne, że gdzieś tam zająca można nawet zobaczyć, ale to dosłownie z dwunastu hektarów jest tak może pół hektara. Yy, no tutaj fajnie to wygląda. Łan się wyrównał, zobaczcie, ścieżki, ścieżki praktycznie zarośnięte. Mam nadzieję, że jest to ostatni zabieg w rzepaku. Znaczy, z założenia jest to ostatni zabieg. Wydaje mi się, że dobrym po-, posunięciem było zastosowanie tej mandestrobiny, strobiluryny na zielony pąk, na taki luźny pąk.
Do dzięki temu ten rzepaczek miałem ochronie, ochroniony w tych pierwszych fazach, potem były niekorzystne warunki pogodowe, nie dało się wjechać, e, było mocno zimno, dzisiaj też nie jest za ciepło, co prawda wyjeżdżałem z tym opryskiwaczem, było jeszcze dwanaście stopni, więc spoko. No jednak temperatura może do ośmiu, siedmiu spaść, jaki ładny księżyc. E, więc to też tak jest na pograniczu, co prawda w niedzielę może być koło piętnastu w nocy nawet, ale w niedzielę być może popadać i dodatkowo od poniedziałku nagły spadek temperatury, przynajmniej w chwili obecnej tak mi prognoza pogody wskazuje. E, więc zdecydowałem się na zabieg dzisiaj, tak? E, praktycznie to już mamy, myślę, pełnię fazi, fazy, peł, peł, pełnię fazy kwitnienia. Rzepak kwitnie intensywnie, jakby popadało, byłoby kurde naprawdę fenomenalnie na te wszystkie boczne rozgałęzienia, na te, te pąki, które gdzieś tam wychodzą. Byłoby naprawdę fajnie. E, no co, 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 co głupiejesz? Muszę wyżej podnieść. No na tym skłonie potrafi się zgubić, jak widzicie. Na tym skłonie potrafi się zgubić belka. Lepiej go ją wyżej trzymać. No i co ja mogę tutaj stosować? To co jest sprawdzone u mnie, sprawdza się. Preparat, któremu mogę powiedzieć, to z czystym sumieniem ufam, e, czyli Propulse, ale standardowo z racji tego, że e, znaczy standardowo w obniżonej dawce, a tym bardziej, że była stosowana jeszcze tutaj ta Mandestrobina Intuitive, więc, więc dodatkowo jeszcze e, uciekłem z dawki na zero przecinek osiem. Mm, wydaje mi się, że to jest dobre posunięcie. W chwili obecnej nie ma jakoś tak mocnych objawów chorobowych. Co prawda teraz warunki są no, sprzyjające, zrobiło, zrobiło się troszeczkę ciepło, nawet w ciągu dnia. E, wiadomo, Grzesiu ostatnio mówił, Bardowski doskonale to wyjaśnił, że jakby źródłem infekcji są te płatki, które spadają gdzieś tam na kąciki liściowe, kąciki te liście, łodyg, ym, rozgałęzienia i tam, tam się robi infekcja, więc ja nie będę jak powtarzał jego słów. E, powiem tylko w skrócie, co stosuję. E, skusiłem się tutaj po namowach e, przedstawiciela i to też nie będę się nie będę ukrywał, bo ten produkt, e, no dostałem, o czym mówiłem zresztą, o tych oj, aminokwasach. No i tutaj za, za jakby e, podpowiedzią, sugestią e, przedstawiciela Agrosorb tych aminokwasów zastosowałem tutaj, wrzucam litr aminokwasów na hektar, dodatkowo, tak jak mówiłem, Propuls, e, dodatkowo dalej mm, tu, tutaj z racji tego dość długiego okresu między zabiegami bardziej jakby ja kierowałem się zabiegiem insektycydowym yy, i w moim przypadku to też nie jest żadna nowość, tylko sprawdzony i skuteczny chyba od lat, przynajmniej u nas Propulse, Propulse zero sześćdziesiąt, ta maksymalna dawka w kierunku pryszczarka, chowacza, wiecie już doskonale, bo to o tym się też długo mówi często, że Te skubańce współpracują ze sobą, szkodniki. Chowacz, chowacz gdzieś tam robi dziurkę w łuszczynie, pryszczarek składa jajka i larwy wyjadają nam łuszczyny. Nawet jeżeli nie wyjedzą do końca, to te łuszczyny się później otwierają, e, nasiona się osypują, więc też nie jest za ciekawie. Nie będę chyba tu objeżdżał tego stawku dookoła. Nie, no chyba nie. Potem tam wrócę z tamtej strony. Dobra, pasuje, nie muszę tego objeżdżać. Tu mi zostanie niedopryskany tylko kawałek i po przeciwległej stronie, bo to taka troszeczkę jakby łezka jest, ten staw. Yy, za chwilę wjedziemy w rzepak po grochu, ale czekajcie, czy ja o wszystkim powiedziałem? Yy, aminokwasy litr, Propulse zero osiem, zero sześć, yy, Proteus, siedem kilogramów siarczanu magnezu i kilogram greena. Yy, no z racji tego, że, że dostałem yy, produkty ten VitaFer na testy, a miałem, o właśnie, właśnie, zobaczcie, zobaczył dziurę. O. Yy, to z tej działki, na której dostałem produkty VitaFer, to jakby ściągnąłem sobie greena, został mi ten green po prostu niewykorzystany, więc mówię, wrzucę sobie po kilogramie greena tutaj też, niby, niby ma to wpłynąć na zaolejenie, zobaczymy. Wjechaliśmy w rzepak po grochu, jest tutaj niższy, chyba to od razu jest widoczne, ale w sumie sam one też okej, nie? Nie jest, nie jest jakiś tam mega fajny. Pamiętam lata i to jeszcze było na tym polu. To był, to był jakby ostatni rok, jak ostatni rok, to był rok wcześniej, jak zaczynałem, zacząłem nagrywać filmy. Pryskałem też M C kiem i z naszym e, Pilmetem. To pamiętam, że rzepak był do tych świateł, tutaj do tych bocznych, nie? Taki był potężny rzepak do tych bocznych świateł i na tych wszystkich skłonach, na których belka mi tańczyła, tańczyła teraz, to praktycznie w Pilmecie belki nie było widać. Szła, szła w łanie, w łanie e, rzepaku. I jeszcze jeden był taki rzepak rok później. To ja chyba wtedy zacząłem nagrywać filmy. Moje, to były moje pierwsze filmy. I, i miałem też tak wysoki rzepak. To był chyba X-Time, znaczy na pewno to był X-Time wtedy, pamiętam X-Time chyba i Kuga. I... E, nie X-Time, Exquisite. O, Exquisite był tak potężny, że zabieg na płatka robił mi Wojtek. Wojtek przyjechał swoim John Deere'em, opryskiwaczem, bo jak ja wjechałem w rzepak, sobie próbę zrobiłem. Dobrze, że o tyle byłem bystry, żeby wjechać w ogóle próbę sobie zrobić. Wjechałem w rzep- opryskiwaczem, cofnąłem sobie w rzepak, rozłożyłem go, belkę ro- rozkładam, a belki nie widać. Belka zniknęła w rzepaku. No mówię, no nie, no tak mi to na równym kawałku w ogóle, tak? Praktycznie dwadzieścia centymetrów była w rzepaku. Ja mówię, no tak, pryskać to my nie będziemy. No i z Wojtkiem pogadałem, pamiętam wtedy, e, ja, Wojtka nie było, ja pojechałem do niego, przyjechałem jego ciągnikiem, gdzieś tam jego rodzice kluczyki mi dali, przyjechałem jego ciągnikiem do mnie, a on jak wrócił, to wrócił moim samochodem i wsiadł w opryskiwacz, ja już tam przygotowałem i pojechaliśmy pryskać. Pamiętam, taki był, taki był rzepak naprawdę. No i wtedy, wtedy te cztery czterysta rzepak plonował, no.
Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Jak, jak, ja powiem tak, yy, na cuda, na cuda nie liczę. Aczkolwiek no, rzepak jest taką rośliną, że potrafi zaskoczyć. W miarę jest ten łan równy, nie ma jakichś tam dziur, prawda? <clears throat> To jest chyba najważniejsze, tak? Że, że to całe pole jest w miarę równe. sto osiemdziesiąt kilogramów azotu, wszystko na raz. Uważam, że w tym roku to był strzał w dziesiątkę. Ochrona wydaje mi się dobra, co prawda wszystko szło w, w obniżonych dawkach. Zobaczcie, jak mgła idzie z, z zestawu. Ochrona no dobra, bo Tilmor na jedyneczkę też w obniżonej dawce. Jesienią też częściowo Tilmor, częściowo tutaj, tutaj był bodajże Tilmor z Caryxem, więc też bardzo fajna ochrona. No z wysokiej półki, ja nie ukrywam, za większość tych preparatów, które stosuję, to są z wysokiej półki produkty, ale wiem, wiem, że one zadziałają zarówno przy gorszej temperaturze, przy może wyższej wilgotności troszeczkę, tak? Ym, przy obniżonych dawkach, jeżeli nie ma takiej presji dużej, to samo widzieliście w pszenicy. Yy, tam Delaro poszło w dawce zero przecinek osiem, gdzie nawet mnie namawiano, żeby dodać fenpropidynę do tego, sam się zastanawiałem nad tym do samego końca <clears throat> wahałem się dawać tą fenpropidynę czy nie dawać. Poszło samo Delaro w zero przecinek osiem, no i czyściutko jest, tak? Może rok nie był też sprzyjający, no ale to my jesteśmy od tego, żeby decydować. A jednak ja opieram się na tych produktach no, markowych, być może ktoś uzna, że przepłacam. Ja jestem z działania zadowolony, z efektów i uważam, że jest to, jest to, ma to sens, tak? Że ma to sens, jest to wszystko robione z głową. No i efekty, efekty są, no, u nas dosyć rzepak jednak często był wcześniej, teraz co cztery lata, mimo wszystko samosiewów jest sporo, więc można powiedzieć, że ryzyko porażenia roślin tymi najgroźniejszymi chorobami, czy to fomy, czy to zgnilizny twardzikowej, czerni, no, no, może można, można zakładać, że będzie wysokie, prawda? To ryzyko. Zastanawiam się tylko, czy Proteus wytrzyma do samego końca, jeżeli chodzi o ochronę insektycydową, no bo jeżeli by rzepak kwitł z dwa tygodnie jeszcze, a myślę, że będzie kwitł dłużej, <clears throat> ale załóżmy, że będzie kwitł dwa tygodnie, no to powiedzmy z przymrużeniem oka i z taką e, łaską pańską, no to, no to powinien wytrzymać, ale to dwa tygodnie to już są mocno naciągane, ale jeżeli by się okazało, że rzepak będzie kwitł, nie wiem, do końca maja, bo popada, bo, bo gdzieś tam się to przyciągnie, no to ciekawe, czy nie trzeba będzie powtórzyć tego zabiegu. Wolałbym już nie wjeżdżać. Wolałbym już osobiście nie wjeżdżać.
No ale jak będzie trzeba, jak rzepak będzie rokował, będzie gdzieś duże nasilenie, no to też szkoda, wiesz, wiecie, no cały rok się przy tym chodzi jednak, pilnuje, no to szkoda by było odpuścić, ale do tego jeszcze długa droga, jeszcze wiele po drodze może się wydarzyć różnych rzeczy. E, światła domontowałem, o, tutaj te, te, tak zachuchał całą tą boczną szybę. Na słupkach, zobaczcie, wyłączę je. No jest też z przodu widać, prawda? Niby jest ok. Z tyłu te cztery lampy plus oświetlenie w opryskiwaczu. No robi to robotę, zobaczcie jak tłucze po tych bokach trochę. Yy, oświetlenie w opryskiwaczu robi robotę, ale te światła boczne, no jest petarda. No prawie mamy trzysta sześćdziesiąt stopni, tu mamy taki wycinek wyłączony. Dobra, rozgadałem się dzisiaj wyjątkowo długo, jeszcze mam jeden opryskiwacz, dwudziesta trzecia. Zanim skończę, ile tu mam jeszcze? Dwa hektary. Zanim skończę, zatankuję się, to będzie pewnie w pół do pierwszej gdzieś, zanim się umyję, to będzie pierwsza. O, no życie, trudno, swoje trzeba zrobić. E, dobra, a Karo jest oczywiście ze mną, a wspominałem zresztą, że chucha. Dobrze, bąków nie puszcza. Dobra, słuchajcie, to będzie, a myślę na tyle, nie będę przedłużał. E, trzymajcie się, do następnego razu, cześć.